Siedzisz mnie niedaleko i nagle spinasz włosy. Mam motyle w brzuchu, chociaż z natury jestem oschły. Widzę cię, jesteś tak blisko, tuż obok mnie. W ekstazie, euforii, zadurzeniu tutaj tkwię. Nie liczy się już nic, jesteś tylko ty i ja. Bardzo jest przyjemnie, ale to tylko chwila. Nagle odwracasz wzrok i patrzysz jak na debila, a klasa cała się ze śmiechu zwija. To jest zakazana miłość. To jest miłość zakazana. To jest zakazana miłość. To jest miłość zakazana. Idziesz po korytarzu, jest majestatycznie z każdej strony. Wyglądasz bardzo ślicznie, jesteś tak blisko, ale jednak daleko. Ty o tym wiesz, tak i ja wiem to. Podążasz ze swoimi przystojnymi kolegami. Po chwili patrzę, a ty gdzieś z oddali śmiejesz się, głośno patrzysz się na mnie. Znowu jestem nikim, stoję na dnie. To jest zakazana miłość. To jest miłość zakazana. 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 Leżę na łóżku, przeglądam social media, oglądam filmy oraz znajomych zdjęcia, w tym także widzę twoje profilowe. Ono jest takie bardzo nietypowe. Widzę po czasie taki komentarz: simpie klasowy, wracaj na cmentarz. Wysłałem jej komentarz o treści Ałem, chyba życie tutaj przegrałem, to jest zakazana miłość. To jest miłość zakazana. To jest zakazana miłość.
To jest miłość zakazana. A ja upadłem na kolana. Kara za to już zapadła. Odrzucenie.